Dzień dobry, moi kochani. Kawka musi być na początek i Coca-Cola. Ale zobaczcie, jak ładne Gliwice wyglądają tuż za nami. Taka uliczka w Śródmieściu. Wygląda to całkiem, całkiem, całkiem nieźle. Mira jeszcze tam sobie kawkę robi. Myśmy właśnie byli u cioci i wujka, seniorów, którzy wyglądają jak złoto w swoim wieku. Mają lat 18. Więc tu jest uliczka. My jeszcze idziemy sobie do palmiarni. Idziemy odwiedzić drugiego kuzyna. No. Widzicie tutaj, nie wiem, czy dobrze widać. Tam był jeszcze tory kolejowe. O, jest nasza gwiazda Mira.
Pielęgniarka Mira idzie do koleżanki jak?
Agaty.
Agatki z kawką, niestety tylko z Żabki, ponieważ niedziela, jesteśmy w Gliwicach i kawiarnie gdzieś są tam daleko w rynku i muffinki czekoladowe, a trochę słodyczy nie zaszkodzi.
No, musimy się zgubić, żeby dotrzeć. Proszę Państwa, wylądowaliśmy nie wiem gdzie.
Trochę wygląda to jak Oświęcim.
No.
Ale to nie jest Oświęcim, to jest tylko szpital i tu leży...
Nasza koleżanka Agata, której ja nie widziałem 20 lat.
I akurat musimy ją odwiedzać w szpitalu. No życie.
Technicznie mieszka koło Łukasza, dwie ulice dalej, ale dobra. To nic, że jest 12, a my za godzinę mamy być w Łukasza, ale jeszcze mamy palmiarnię do zaliczenia.
A przypomnij, kto to jest Łukasz?
Łukasz to jest brat Mateusza, ale nie widzieliście go.
Niestety Mateusza już wam się nie... A nic.
Tak. Więc Łukasza musicie poznać i go niewiele musicie poznać.
Ale Łukasza musicie poznać. I Wiolę.
Więc czekamy na Agatę.
Nie mam 40, moi kochani, mam 37. Jeszcze mam 3 lata do 40.
Proszę Państwa, spotkanie po latach, jest tutaj z nami Agatka.
Hejka!
Jesteśmy w jakichś barakach.
Nie wiem,
Idziemy dalej zaraz zwiedzać Gliwice.
nie chciałam zwiedzać.
Idziemy zwiedzać palmiarnię. Ja myślałem, że palmiarnia to jest miejsce, gdzie się pali papierosy.
Powiedz jeszcze raz głośniej, co myślałeś?
Nic nie myślałem, bo ja nie myślę.
Palmiarnia to jest, moi kochani, miejsce, gdzie się pali papierosy. Na pewno chciałabym tam iść.
Tak. Tak.
Zdecydowanie, nie?
Zdecydowanie, tak jest.
Tylko ja nie wiem, czy tam kolejki dzisiaj nie będzie dużej.
Wiem, były wczoraj, tak.
No.
Gdzie jesteście? Na terenie szpitala, gdzie nie ma odwiedzin.
Na terenie szpitala. A ty masz, powiedz mi, ty masz masaże, czy inne jakieś tutaj?
Masaże mam,
A tam, słuchajcie, jest kawka na wynos.
Kawka na wynos dzisiaj towarzyszy.
Niestety z Żabki, ale w Żabce nawet mają znośną.
Cappuccino niesłodzone będę pić.
Powiesz coś mi się jeszcze, czy nie?
Tak.
Śledźcie ją na Instagramie. Jak to jest?
Kogo?
Honey Heartbeat?
A!
Honey Heartbeat.
Tak. Kochani, wykorzystaliśmy już naszą matkę. Sprawdziliśmy, jak ona wygląda. Jesteśmy na ulicach Gliwic. Spotkaliśmy się właśnie z naszą koleżanką Agatką.
Hala widowiskowa tam jest.
Idziemy. Hala widowiskowa. Bardzo ładnie.
Terapeutyczna giełda.
Idziemy sobie teraz jeszcze na palmiarnię. Idziemy odwiedzić Łukasza. Mamy 4 godziny czasu do wyjazdu, a ja muszę zdążyć dzisiaj do pracy. Zdążę?
Zdążysz jak zwykle zajmować.
Praca nie zając nie ucieknie. Ale Paweł zając może uciec. Mira, coś do swoich gości chcesz powiedzieć?
Tak, że przed chwilą
No, okej.
powiedział, że nie idziemy do żadnej palmiarni, bo nie zdążymy. A ja muszę iść.
Mira sobie musi zbić pypcie. No. Nie mamy, nie gadamy o pieniądzach. Jesteśmy w palmiarni. Mira, masz już papierosy?
Nie, mam palmę na głowie.
O. No to dobrze. Tak zrobimy. Tak zrobimy, Mira.
O, coffee, bike coffee. Nasze bike coffee, jak w każdym mieście. Grzaniec bezalkoholowy.
Misiu, jak ci się podoba kolejka do palmiarni?
Piękna. Cudowna, prawie jak te palmy. Ale widocznie warto tu iść. To szybko idzie, pani tylko bileciki. Raz, ciak, raz, ciak, ciak, ciak. I już. No.
No.
A wczoraj było 3/4 mniej, <laughs> Paweł powiedział, ale kolejka. Pójdziemy jutro, no to jesteśmy. Jesteśmy w kolejce już do palmiarni, za chwileczkę wam pokażę. Ale chciałam wam powiedzieć, że w kolejce też możecie ćwiczyć. No, także wszędzie możecie ćwiczyć swoje mięśnie nawet. Tylko z dalsza, z dalsza troszkę.
No mów coś. By nas mogli zjeść. Szczerze powiedziawszy, gdybyśmy mieli tutaj całe zrobić, to całe wam nagrać, to byśmy stracili dużo, dużo miejsca na telefonie. Tak jest naprawdę mnóstwo tutaj. Bardzo duża palmiarnia. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak dużo. Mira, jesteś zadowolona?
Jest pięknie, bo jest zielono, a zielony to mój ulubiony kolor.
No. A tu kolejna sala. Zobaczymy, co dalej jest.
Zobaczymy, gdzie jest Paweł. Środowisko Rzeklamożonki?
Misiu, czy ty znalazłeś swoje środowisko już?
Tak.
Czy to są... Patrzcie.
Węgorz.
Węgorze. Płaszczki. A tu zobaczcie. Misiu, bałbyś się takiej ryby?
Proszę.
A tu co? Płaszczka? Jak wam się podoba?
Mieliśmy więcej już nie nagrywać.
Płynie do nas. Płynie, płynie, płynie.
Mieliśmy więcej nie nagrywać, ale to jest tak dużo tych ryb, że wiecie.
Teraz jeszcze Paweł poćwiczy. Co robimy? Liftingujemy.
Twarz.
Policzki.
Żegnamy palmiarnię. Jest 15:12. Około 18 musimy wyjechać do Krakowa, żebym zdążył do pracy. Muszę się jeszcze ogolić, bo wyglądam jak cieć. Ale jeszcze musimy odwiedzić jednego kuzyna, który mieszka 4,2 km stąd, tak mówi Google Maps. Oczywiście na piechtę, bo po co mamy jechać? Bo nawet nie wiemy.
Mogę jeszcze się tu zareklamować. Ja nagrałam, słuchajcie, teraz filmik na macie kotkowej z nowymi ćwiczeniami z gumą.
Tak.
Jak chcecie wiedzieć, co to za odcinek, to subskrybujcie kanał Mira Organic i już w przyszłym tygodniu będzie nowy odcinek.
Zbliżamy się do ulicy Zwycięstwa. Myślę, że jakieś 25 minut stąd na nóżkach mieszka Łukasz, brat Mateusza. Wielka gwiazda. Typowy kiepski. Piwko, domek i Halinka, ale no.
Ale jest stały w uczuciach przecież.
Dokładnie. Kiedyś jeździło się busem do Krakowa i tu była kiedyś małpka, tu kiedyś jadłem w tym budynku na wprost hot doga z Mateuszem, ale teraz tego nie ma.
15 lat.
Generalnie idziemy jak zwykle jak?
Na opak.
Na opak. Nie wiem, czy idziemy dobrze, to znaczy pamiętam, że idziemy dobrze, ale czy zajdziemy dobrze, to nie wiem. No. Generalnie to pieprzyć Google Maps, idziemy po prostu tak, jakbyśmy chcieli iść sami. Idziemy na pamięć. Ja tu byłem parę lat temu, może trafię.
A czy ty masz pamięć?
Nie wiem, mam 37 lat. Może jeszcze pamiętam, jak tam mamy iść, tam. Może trafię, może nie.
Ale pogoda jest cudo.
No. Proszę Państwa, udało się. Udało się. Jesteśmy.
Myśmy przeszli całe Gliwice. A mogliśmy sobie wsiąść w autobus. Nie to, że nie lubię spacerków.
Ale
Bo jeszcze mnie Łódź czeka, moi kochani. Czekajcie, tylko w Łodzi będę sama, bez Pawełka.
tu było boisko. Tu albo za tamtym blokiem było boisko do kosza. Jest jeszcze to boisko? Tam było boisko do kosza. Już mi paluszki wypadają. Tam generalnie było boisko do kosza. Ale idziemy dalej.
Zaczyna pisać?
No.
A ty to w ogóle powiedziałeś, czemu my jesteśmy w Gliwicach i co to za miejsce dla ciebie?
Nie. To mów.
Tutaj Paweł podbijał serca dziewczyn razem ze swoim kuzynem Mateuszem i trochę mniej ze swoim kuzynem Łukaszem, bo on lubił browarki, a nie dziewczynki.
Bardzo ładne mają balkon. <laughs> A tu mieszkał Łukasz, facet Agaty.